Witam, po tej stronie Ankh six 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 sunamun, World of Goo, zespół obsesyjnego śrubowania rekordów i rozdział czwarty, plansza czwarta, procesor karty graficznej. Znowu jedziemy w ilość, a nie jakość. Nie, no dobra, żartuję. Jakościowo też jest zajebiście. <laughs> No, zanim zacznę, to mogłabym pokazać, na czym polega nasze śrubowanie. Śrubowanie polega na tym, by uzbierać dwanaście lub więcej glutów, więc wysyłamy jednego gluta. Tu, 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 tu. Tym, tym, tym. I staram się, żeby nie... Niedobry glut. Niedobry. Zły glut. Musicie, niestety, nie możecie tak zrobić, że on nie może trafić te pipitolone zębatki. On musi trafić tu. Dokładnie. Dobra. O mój Boże, mam nadzieję, że ten zielony glut trafi na te czerwone. Nie trafił, jest źle. Chyba stroluję system. No. O, o, o. Da. Fuck! Jakie łapki w ogóle. Dobra, dosięgnęło. Pięć, sześć. Byleby nie za mocno, byleby nie trafiło w zębatki. Nie. Uwaga. No co za pierdzielnik! I pewnie teraz... Ach, jak mnie wystraszył. Musicie uważać, żeby... No świetnie. Świetnie po prostu. Co za troll mały, paskudny. O Jezu, ja to robię źle. Jeżeli teraz zabiję się, to ja się zabiję. Okej. Troszeczkę. O tak, o tak, o tak, o tak. Dobry glutek. Udało się. Nie ma żadnego sposobu, tylko nie przez to, bo będzie źle. Nie mam e, żadnego... Po prostu musicie tak zrobić, żeby nie zabić żadnego zielonych glutów. Życzę szczerze powodzenia yy, i mam nadzieję, że taka krótka porada, w sumie żadna porada wam się przydała. <laughs> Dziękuję serdecznie w takim razie za uwagę. No i hmm, do usłyszenia. Pa, pa!